Staramy się zaangażować wszystkich naszych pracowników, pokazać, że można oczyścić trochę ten teren, który, jak widzimy tutaj, jest bardzo ładny, piękny, ale ilość śmieci, którą wszędzie spotykamy, jest zatrważająca.
Myślę, że znalezienie godziny czasu dla każdego człowieka może nie jest łatwe, a może jednak warto spróbować, ale naprawdę nawet 10-15 minut na gdzieś tam uporządkowanie czegoś albo zwyczajne przejście i popatrzenie, co z boku jest i nie wiem, przekierowanie tego do śmietnika albo do worka nie jest jakimś wielkim wyczynem, więc myślę, że każdy znajdzie te paręnaście minut na to, żeby zrobić coś dobrego.
Nie mam problemu z tym, żeby chodzić sprzątać. Zresztą to nie pierwsza akcja, gdzie bierzemy udział. Staramy się pokazywać też wszystkim, którzy nas napotykają, że to nie jest nic wielkiego wziąć i posprzątać. Każdy powinien sprzątać po sobie, mówimy tak, każdy po sobie, ale po tych, którzy nie potrafią, nie chcą, też trzeba posprzątać. To jest to robimy.
Butelki, szkło, różnego rodzaju plastiki. Jest to nie do pomyślenia, bo przecież to jest nasze dobro wspólne, nasza piękna tutaj przestrzeń, która służy wszystkim mieszkańcom. Powinniśmy o nią dbać, sprzątać, szanować, bo to jest nie tylko dla nas, ale też również dla naszych dzieci, dla przyszłych pokoleń. Z pewnością takie akcje są bardzo potrzebne, powinny być organizowane jak najczęściej, ponieważ myślę, że śmieci jest zbyt dużo, one w bardzo szybkim tempie przyrastają.
Za mną widać troszkę worków. Te worki to efekt dzisiejszej naszej pracy i akcji związanej z czyszczeniem tutaj nabrzeża tego w sumie bardzo fajnego jeziora, jak się okazało, jeziora, które jest chyba dosyć często odwiedzane przez wędkarzy, już abstrahując od opon całorocznych, które znaleźliśmy nie tylko do samochodów osobowych, ale też i do samochodów dużo, dużo większych, to przede wszystkim to, co króluje w ramach tych odpadów, to wszelkiego rodzaju butelki, zarówno te szklane po napojach różnych, głównie wyskokowych, jak i butelki plastikowe, bo te odpady, które tu widzimy, oczywiście teraz zmieszane i niekoniecznie odpowiednio wcześniej właśnie posegregowane, ale to jest potencjalnie paliwo, które można później zmienić w czystą i ekologiczną energię. Żyjemy akurat w takich czasach, gdzie to środowisko naturalne i to, w jakim otoczeniu funkcjonujemy i żyjemy, zależy od nas i każdy z nas może w prosty sposób doprowadzić do tego, że ta akcja Koniec końców powinna się skończyć. Nie powinniśmy musieć organizować specjalnych akcji do zbierania. Także serdecznie zachęcamy i polecamy, bo naprawdę niewielkim wysiłkiem możemy pomóc i sprawić to, że rodziny z dziećmi, które przychodzą tutaj na plażę, będą mogły przychodzić i dzieci będą się bawić w czystym piasku, a nie w piachu z różnymi, czasami niekoniecznie bezpiecznymi odpadami.
Myślę, że nasze dzieci będą naprawdę mogły żyć w lepszym świecie i w lepszej rzeczywistości.
Słuchajcie, każdy z nas, idąc na jakiś prosty, krótki spacer w naszej okolicy, niech weźmie worek, taki zwykły, na odpady, zmieszane i niech wróci z workiem pełnym. Na pewno będzie miał co robić. Weźmy śmieci też w swoje ręce i oczyśćmy trochę nasze środowisko wokół.